I remember when, I remember, I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place. Even your emotions had an echo in so much space. And when you're out there without
To. Jeśli jesteś świadkiem ważnego wydarzenia, zadzwoń albo wyślij zdjęcie lub film na Radio Z kropka P L. Bądź szybszy od dziennikarzy.
Sponsorem programu jest Proteina Biokompleks.
Dzisiaj na południowej połowie Polski, czyli na Pomorzu, Kujawach, w Wielkopolsce, na Mazurach.
Najnowszych technologii. Pajęczak rekordzistą. Maleńki roztocz jest najszybszym na lądzie biegaczem, gdy jego prędkość liczona jest w skali długości ciała na sekundę. O tym niezwykłym sprinterze Grzegorz Jasiński.
Pajęczak z gatunku Paratarsotomus macropalpis ma rozmiary ziarna sezamu i jak zauważyli właśnie kalifornijscy biolodzy, jest w stanie biec z prędkością aż trzystu dwudziestu dwóch długości ciała na sekundę. Dla porównania najszybszy lądowy ssak gepard porusza się co najwyżej szesnaście długości ciała na sekundę. Gdyby człowiek miał takie zdolności, biegałby ponad dwa tysiące kilometrów na godzinę. Co ciekawe, roztocz pędziwiatr biega tak nawet w temperaturze sześćdziesięciu stopni Celsjusza, gdy innym organizmom nie tylko biegać, ale i żyć się już nie chce.
A jak żyć tanio i bardzo przyjemnie? Studenci w Łodzi, słuchajcie koniecznie Faktów za godzinę. Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
Dostałem wypowiedzenie z pracy. I Paweł to napisał z uśmiechem. No i bardzo dobrze, niech koniec będzie początkiem nowego, lepszego. Jakby nie było, będzie dobrze i tego się trzymajmy. Kamil Baleja, jestem z wami jutro do piątku w R M F F M. A z nami teraz, a, rockmeni z krwi i kości, perfekcyjni, raz po raz.
Każde z nas swoje ścieżki ma, wydeptane i sprawdzone od Lat. Czasem myśl nie daje spać. To chodzi okiem, to chodzi bo chyba mam lepszy wzrok niż zły plan się rozwija znów łączy nas ten i śluz. Chyba że drugi łeb myli się i kurtyna w dół zamiast paść w górę mnie do gwiazd. Raz po plan.
Proszę, jaki romantyk, biała róża, wszystko to, co mamy. Rafał Brzozowski w R M F M.
Poczuj smak nagród. Na konkurs zaprasza jego sponsor, producent Jurajskiej ze smakiem.
Cała Polska szykuje się długi weekend na wielką majówkę. Oj, będzie szaleństwo. Jak ją spędzicie? Pomysły najbardziej radosne.
Babylon, Saturday I'm running wild, long life chasing, ready to be. Moving through the crowd, chemicals are rushing out of the Only wish that you were here, you know I'm feeling so clear. I can't break To show you how I really feel, admit some of those bad mistakes I've made. Well,
Robi to zawodowo, zna się na tym i trudno się przy niej nie uśmiechnąć. Madonna, Like a Player, play, player w R M F F M. Doskonała, doskonałe dźwięki na poniedziałek, a za chwilę fakty w R M F F M. Wszystko się pokićkało.
Reklama.
Tylko teraz wodoodporny smartfon Sony Xperia Z z wyświetlaczem o przekątnej pięć cali oraz aparatem trzynaście megapikseli w supercenie. Już za złotówkę. Wiosenne szalone dni wyłącznie na orange kropka p l. Do piątego maja lub do wyczerpania zapasów.
Kochasz swoje miasto i chcesz to pokazać?
Kto przyjedzie, węgiel może kupić bez problemu.
Ale chętnych nie ma.
No rzeczywiście, tu na przykład przed bramą kopalni Bobrek Centrum zaledwie jedna ciężarówka, ze mną jej kierowca, jak widzę, patrząc na rejestrację z Rzeszowa. Długo pan czeka?
Nie, nie, niewiele.
Za panem, jak widzę, nikogo nie ma.
Może rano byli, o szóstej rano może byli. To także w tej chwili to nie tego. Wjeżdżam do środka.
Załadunek ile potrwa?
Nie wiem, z pół godziny może, czterdzieści minut.
I w drogę.
Tak.
No godzinę temu byłem w kopalni Bielszowice w Rudzie Śląskiej. Tam po węgiel nie czekał dzisiaj nikt.
Teraz zagranica. Prorosyjscy separatyści w natarciu w miastach obwodu donieckiego na Ukrainie. Zajęli magistrat i komisariat milicji w Kostiantyniwce. Ostrzelali też z granatników lotnisko w Kramatorsku. Z kolei w Mariupolu obrzucono koktajlami Mołotowa budynek sądu. Część gmachu spłonęła.
W faktach R M F F M przed majówką podpowiadamy, jak zaplanować ciekawą jednodniową wycieczkę, gdzie wyjechać i co zobaczyć. Na początek Kujawsko-Pomorskie. Nasz dziennikarz Paweł Balinowski przygotował harmonogram takiego wyjazdu. Paweł, co na początek?
Jednodniową wycieczkę warto zacząć w Chełmnie. To taka mało znana perełka regionu. Tamtejsze Stare Miasto jest wyjątkowe i bogate w zabytki. W centrum znajduje się renesansowy ratusz, siedem imponujących kościołów i prawie cały układ średniowiecznych murów miejskich. Z Chełmna mamy niecałą godzinę jazdy do Bydgoszczy. Tu warto zwiedzić przede wszystkim
Budzi mnie wiatr, jak jedno. Jestem cały świat.
Jak trzeba
Trzyma
A jeszcze trzeba odkryć
świat.